Cały czas mówiłam przez 2 dni, że w tym lżejszym plecaku coś mnie uwiera, ale wiedziałam, że tam są jakieś opony, statyw jest, więc byłam pewna, że to jest to. Ogólnie to my wymienialiśmy się plecakami, ale zazwyczaj ten lżejszy, no wiozłam ja i to był plecak, który pożyczyłam od mojej mamy. No i w drugi dzień przyjeżdżamy do hotelu i ja czegoś tak strasznie szukałam, że zaczęłam wyciągać wszystko. I nagle wyciągam z takiej kieszonki w tym plecaku taką dużą, białą szkatułkę, takie pudełeczko i popatrzyłam i mówię, Agata coś zostawiła w tym plecaku. I zapomniałam o tym. Nawet na live powiedziałam, że moja mama coś zostawiła w plecaku i co mnie bardzo uwierało. Lepsze jest to, że moja mama oglądała live'a i zadzwoniła do mnie: Iga, co ja zostawiłam w plecaku? A ja wtedy leżałam i mówię jej, ja jestem tak zmęczona, że ja nawet nie mam siły tego sprawdzić. Nawet nie pomyślałam o tym, że to mógł być mój pierścionek zaręczynowy. Jakby nie wiem, dlaczego o tym nie pomyślałam. No chyba byłam taka zmęczona. Dojechaliśmy nad to morze i ja bardzo często kładłam statyw i robiliśmy sobie takie ujęcia do Reelsa. I to było ujęcie na zakończenie.